Fundacja Słowo i Kropka oraz naszeczytanie.pl zapraszają na bajkę.
Ropucha.
Czytają Joanna Kołaczkowska i Łukasz Pietsch.
Na samym dnie starej studni mieszkała rodzina ropuch. Żadna z nich nie widziała nigdy światła dziennego, bo słońce nie docierało tak głęboko. Mieszkały tam od lat i nie widziały świata poza studnią. Mało tego, nie były nawet ciekawe, czy tam jest coś innego, bo studnia dostarczała im wszystkiego, co było im potrzebne do życia. Ale zmieniło się to pewnego razu, gdy na świat przyszła bardzo rezolutna ropuszka, która o wszystko wypytywała i męczyła tym całą rodzinę. A czy tam na górze mieszkają inne stworzenia? Chciała wiedzieć.
Nie, z pewnością nie. Na świecie jesteśmy tylko my.
Odpowiadał jej wujek Ropuch, który wydawał się najmądrzejszy z całej rodziny.
W każdym razie nigdy nie słyszałem o innych ropuchach.
Dodawał z niezwykłą powagą. Małej ropuszce, której już wkrótce nadano imię Pytalska, bo nieustannie zadręczała innych pytaniami, wszystko wydawało się interesujące. Mamo, tam musi być bardzo ciekawie! Mówiła, pokazując na górę. Wujku, tam na górze jednak są inne ropuchy, powiedziała do starego ropucha któregoś dnia, bardzo zaaferowana. Widziałam, jak ktoś z góry wpuszczał takie wielkie metalowe coś. Pytałka miała oczywiście na myśli człowieka, który wpuszczał do studni wiadro. Zdarzało się to bardzo rzadko, bo ludzie mieli inną studnię, ale od czasu do czasu ktoś próbował nabrać z niej wody. Mamo, tam naprawdę musi być wspaniale, tak czuję, ekscytowała się ropuszka. Przestań już, złościła się matka. Ileż to razy mogę ci powtarzać, że ta studnia jest całym naszym światem i nawet jeśli na górze coś istnieje, to w ogóle nie powinno zaprzątać myśli porządnej ropuchy. Co zrobić, kiedy pytałka nie mogła myśleć o niczym innym? Całymi dniami wpatrywała się w wylot studni, wyobrażając sobie, jak cudownie musi być tam na górze. Wiedziała jednak, że nigdy nie uda jej się podskoczyć tak wysoko, żeby wydostać się z dna studni. Któregoś dnia mama pytałki, nie mogąc już znieść zachowania córki, wskoczyła do wiadra, które ktoś spuszczał z góry i postanowiła zobaczyć, co też tam jest. Jednak kiedy pierwsze promyki słońca zaświeciły na ropuchę, poraziły ją tak bardzo, że natychmiast wyskoczyła z wiadra i powróciła do swoich. Miałaś wiele szczęścia, moja droga. Mogłaś uderzyć się o kamień i zginąć. Skok z takiej wysokości mógł się tragicznie skończyć, powiedziała sąsiadka, która przyszła ich odwiedzić. Nie warto się tak poświęcać dla dzieci. To mówiąc, spojrzała wymownie na pytałkę.
Przepraszam, mamo, powiedziała cichutko ropuszka, kiedy już wszyscy poszli. Nie chciałam, żeby stała ci się krzywda. Mama ropucha nie miała zamiaru gniewać się na swoją córeczkę, bo wiecie o tym doskonale, że rodzice szybko zapominają, o co złościli się na swoje pociechy. Nie martw się, pytałko, rzekła jej mama. Wiedz tylko, że byłam na górze i doprawdy nie ma tam nic ciekawego, a na dodatek coś tak bardzo mnie oślepiło, że naprawdę ledwo uszłam z życiem. Tu u nas w studni jest naprawdę cudownie. I na jakiś czas pytałka przestała marzyć o podróży w nieznane i przygodach, które mogłyby ją tam spotkać. Po pewnym czasie ona i jej rodzeństwo z maluchów stali się dorosłymi ropuchami. Pytałka od czasu do czasu zastanawiała się nad dalszym życiem, aż w końcu podjęła decyzję, że spróbuje, jak jej mama, zobaczyć, co jest na górze.
Nie pamiętasz, co się wtedy zdarzyło?
Pytała ją siostra, której zwierzyła się ze swego pomysłu.
Ty możesz nie mieć tyle szczęścia, co nasza mama.
Trudno, muszę spróbować, zdecydowała pytałka. Od pewnego dnia pytałka spędzała czas, wpatrując się w lśniące na górze wiadro. Czekała, aż zjedzie na dół, by mogła do niego wskoczyć i poznać wielki świat. Mijały dni i tygodnie, ale ona nie zmieniała swego postanowienia. Zdecydowały z siostrą nie mówić o tym mamie i reszcie rodziny, żeby ich niepotrzebnie nie martwić. Któregoś dnia pytałka doczekała się. Na górze zadzwonił łańcuch. Wiadro drgnęło, po czym zaczęło zjeżdżać na dół. Ropuszka czekała na odpowiedni moment i gdy było na dole, wskoczyła do środka.
Uważaj na siebie!
Zawołała siostra na pożegnanie. Będę ostrożna! Odpowiedziała pytałka. Niebawem powrócę i wszystko wam opowiem! Kiedy wiadro wjechało na górę, ropuszka zamknęła na chwilę oczy, pamiętając o porażającej jasności, jaka miała tam na nią czekać. Na szczęście dla pytałki niebo było tego dnia zachmurzone i choć i tak wydawało jej się bardzo jasno, nie oślepiło jej słońce. Ależ tu pięknie, pomyślała. W tym samym czasie chłopiec, który wyciągnął wodę ze studni, zauważył na dnie wiadra ropuchę. Przewrócił szybko wiadro na trawę, a kiedy pytałka wyskoczyła, zawołał.
Jaka paskudna ropucha! W życiu nie widziałem nic brzydszego.
I uciekł do domu, chcąc opowiedzieć o tym rodzicom. Ropuszka rozejrzała się raz jeszcze i wydawało jej się, że znajduje się w ogromnym lesie. Dla niej wszystko było wielkie i nieznane. Schroniła się pod wielkim liściem łopianu i przyglądała się światu. Tak upłynęła jej godzina, a później druga. Nie spieszyła się przecież nigdzie, więc mogła do woli nacieszyć oczy tym widokiem.
Jeśli tu jest tak pięknie, pomyślała, to jakie rzeczy muszą kryć się dalej? Postanowiła, że skoro już udało jej się wydostać ze studni i co więcej przeżyła, powędruje dalej. Wyszła na drogę, która była niedaleko i maszerowała wzdłuż niej. Zakurzyła się cała i słońce ją piekło, ale była zadowolona. Pytałka była przyzwyczajona do wilgoci i ciemności, więc nie znosiła upału i kurzu. Zdecydowanie bardziej wolę wodę i chłód, ale czego się nie robi, by poznać świat? Mówiła zadowolona z siebie. Drapie mnie co prawda trochę w gardle, ale myślę, że to minie. Niebawem dotarła do ogromnej łąki i nie mogła uwierzyć w to, co zobaczyła. Między trawami skryły się błękitne modraki, fioletowe bratki, czerwone maki i białe rumianki, a co kawałek uśmiechały się żółciutkie główki złocieńców. Ropuszka była zauroczona tym widokiem. Przysiadła z boku i się przyglądała. Wnet nadleciał motylek, równie kolorowy jak kwiatki. O, jeden z nich oderwał się z łodyżki i pofrunął w górę, pomyślała pytałka. Nigdy mi nie uwierzą w to, co im opowiem, jak wrócę do studni. Przez caluteńki tydzień, czyli 7 dni i 7 nocy, siedziała na łące i niczego jej tam nie brakowało. Czas ruszyć dalej, zdecydowała nagle. Pytałka pomaszerowała wesoło naprzód, podziwiając otaczający ją świat. Była szczęśliwa, bo wszystko wydawało jej się piękniejsze od dna studni, zarówno rów przy drodze, jak i kolorowa łąka. Niebawem dotarła do wielkiego stawu, nad którym mieszkały żaby. To was słyszałam wczorajszej nocy, kiedy spałam na łące? Zapytała, kiedy podeszła bliżej i się przywitała.
Tak, bardzo lubimy muzykę.
Zarechotały żaby.
Jeśli ci się podobało, zostań z nami, bo wieczorem zagramy koncert razem ze Słowikiem i świerszczami.
Pytałka z chęcią przystała na ich propozycję. Pomyślała, że może i ona mogłaby nauczyć się tak pięknie grać. Czuła nawet, że ma wrodzony talent. Wieczorem przybyli wszyscy artyści i zaczęło się wspólne muzykowanie. A wczorajszy koncert był cudowny, rzekła rankiem pytałka. I choć kusi mnie bardzo życie estradowe i występy każdego wieczoru, muszę was jednak opuścić, bo nie widziałam jeszcze tylu rzeczy. Po czym pożegnała się i ruszyła przed siebie. Którejś nocy zadarła mocno głowę i zauważyła gwiazdy i księżyc w nowiu. Widać było tylko delikatną poświatę, więc ropuszce wydawało się, że znowu jest w studni. Nie wiem jeszcze, jak się stąd wydostanę, ale muszę coś wymyślić i odwiedzić także tamtą stronę świata, powiedziała, patrząc tęsknym wzrokiem w gwieździste niebo.
Tym razem znowu jestem w studni, tyle że dużo większej niż mój rodzinny dom. Skąd wziąć wiadro, które zaniesie mnie na górę? Może to jasne słońce jest tym wiadrem? Rozmyślała. Rankiem doszła do wniosku, że na razie musi poznać tę studnię, w której się znajduje, bo przecież widziała tylko jej część. Później pomyślę, jak się stąd wydostać. Na razie muszę odwiedzić tę część świata za drogą. Zdecydowała i zadowolona podreptała dalej. Na całe szczęście droga nie była zbyt ruchliwa, bo nie uszłaby z życiem. Jakimś cudem uniknęła śmierci i po drugiej stronie znalazła się w dużym ogrodzie warzywnym. Rozejrzała się dookoła i pomyślała, że to musi być raj. Wszystko cudownie pachniało i było bardzo smaczne. Jak to pięknie! Zadowolona zawołała na całe gardło. Świat jest cudowny!
Wiem, wiem o tym doskonale.
Odezwała się nagle mała gąsienica, siedząca na liściu kapusty.
Mój liść przykrywa pół świata, ale to mój liść i jestem z tego dumna.
W jednej chwili do ogrodu warzywnego wbiegły kury w poszukiwaniu smacznych owadów. Jedna z nich wypatrzyła gąsienicę na liściu kapusty. Podbiegła i dziobnęła ją tak, że ta spadła na ziemię. Gąsienica natychmiast skuliła się, by uniknąć zjedzenia. Ropuszka, która była bardzo ciekawa, co też się wydarzy, podeszła bliżej i zaczęła przyglądać się kurze.
O, spójrzcie, jakie paskudne stworzenie.
Zagdakała kura do koleżanek na widok ropuchy. Zbiegły się inne kury i przyglądały się pytałce, zabawnie przekręcając głowy.
Aż mi się jeść odechciało.
Powiedziała kura i odeszła. Gąsienica, zupełnie nieświadoma, że to ropuszce zawdzięcza życie, rzekła dumna z siebie.
Nie bez powodu mama powtarzała, że jestem najmądrzejsza z jej dzieci. Wiem, jak uniknąć śmierci, a to wszystko za sprawą wrodzonego intelektu i dzięki szybkim reakcjom.
Pytałka nie powiedziała gąsienicy prawdy, bo nie chciała robić jej przykrości. A poza tym wcale nie było jej miło, że kurom odechciewa się jeść, kiedy na nią patrzą. Wolała to zostawić dla siebie.
Uszłam z życiem i to się liczy, lecz jak teraz wrócę na mój liść?
Martwiła się gąsienica.
Muszę wspinać się wyżej i wyżej, a z pewnością mi się uda.
Ja też muszę iść coraz wyżej i wyżej, by wydostać się z tej studni, pomyślała ropuszka. Do widzenia, pani gąsienico! Zawołała. Przypomniała mi pani, że świat nie kończy się na liściu kapusty, choć czasami tak nam się wydaje. I czasem trzeba przewędrować kawał drogi, by to zrozumieć. Ropuszka wędrowała dalej, rozmyślając, jakby się też wznieść do księżyca, kiedy nagle ktoś wziął ją do ręki.
Spójrz, jaki wielki okaz ropuchy.
Rzekł młody przyrodnik do swego przyjaciela poety.
Zabiorę ją i ususzę do mojej kolekcji.
Masz już przecież dwie takie.
Odparł poeta.
Po co ci kolejna? Puść ją, niech się cieszy życiem. Ależ ona jest tak cudownie brzydka.
Zawołał przyrodnik.
Gdyby w jej głowie krył się drogocenny kamień, mógłby się zabrać.
Przerwał mu poeta.
Widać, że się nie znasz na przyrodzie.
Zaśmiał się jego przyjaciel.
Nie słyszałeś nigdy legendy, która mówi, że najbrzydsze ze stworzeń, czyli ropucha, często skrywa w swej głowie drogocenny kamień? Czasem bywa tak i z ludźmi.
Dodał po chwili.
Ci mniej urodziwi mają naprawdę wyjątkowe umysły i potrafią zaskoczyć cały świat swoją mądrością.
Przyrodnik nie do końca zrozumiał legendę o drogocennym kamieniu, bo w jego nauce wszystko musiało być poparte badaniami.
Gdy dobrze się przyjrzałem tej ropuszce,
Rzekł do przyjaciela.
to dochodzę do wniosku, że nie może nosić drogocennego kamienia, bo widziałem w swym życiu dużo brzydsze ropuchy od niej. Zgodnie z twoją prośbą wypuszczę ją wolno, by mogła powrócić do swoich.
To mówiąc, położył pytałkę ostrożnie na ziemi. Ropuszka siedziała przez moment bez ruchu, bo nie wiedziała, czy niebezpieczeństwo już minęło. Kiedy młodzieńcy zniknęli w oddali, pomyślała, a jednak nie jestem taka brzydka. Teraz muszę zastanowić się, jak polecieć tam wysoko. I spojrzała tęsknym wzrokiem na błękitne niebo. W tej samej chwili usłyszała klekot bociana. Ledwo wylądował w gnieździe, tak rzekł do swoich dzieci.
Ludzie są naprawdę zarozumiałymi stworzeniami. Myślą, że wszystko wiedzą i potrafią.
Bocian zdenerwował się bardzo, bo przed chwilą spotkał tych samych młodzieńców, którzy rozprawiali na temat drogocennego kamienia. Obaj stali na łące i na widok bociana brodzącego wśród traw pokłócili się o to, kiedy i dokąd dokładnie odlatują bociany późnym latem.
Wydaje im się, że skoro potrafią mówić, są kimś wyjątkowym.
Ciągnął bocian.
Ale czyż nie jest tak, że wyjeżdżają ze swego kraju i nie potrafią się porozumieć? A my, bociany, mówimy językiem, który zrozumiany jest w Polsce, Czechach i w dalekim Egipcie.
Po tych słowach zaklekotał głośno, a wszystkie bociany w gnieździe mu zawtórowały. Pytałka, słuchając słów bociana, pomyślała, że jest on naprawdę mądrym stworzeniem. Gdybym mogła się z nim zaprzyjaźnić, z pewnością pokazałby mi resztę świata, pomyślała ropucha. Widać od razu, że to obieży świat. Pytałka rozmarzyła się jeszcze bardziej, widząc, jak bocian wzbił się i poszybował ponad niebem, jakby pływał. Pani Bocianowa w tym czasie zaczęła opowiadać swoim dzieciom o krajach w dalekiej Afryce. O tym, jak inaczej wygląda tam przyroda, jak ogromne są pustynie. Bocianie dzieci otwierały szeroko dzióbki, nie dowierzając, że za jakiś czas będą mogły zobaczyć to wszystko na własne oczy. Musicie jeszcze trochę podrosnąć, a co najważniejsze, nauczyć się latać, a wtedy wszystko wyda wam się łatwiejsze.
Tymczasem bocian, ich ojciec, wypatrzył w trawie niedaleko gniazda naszą znajomą ropuszkę. Nadleciał, porwał ją i poniósł wysoko w górę. Ja lecę! Krzyczała z radości. Prosto do Egiptu! Jak się łatwo domyślić, nasza ropuszka nie doleciała nigdy do Egiptu, ale i tak była bardzo szczęśliwa, bo jako pierwsza nie bała się wyjść ze studni, żeby ujrzeć wielki świat. Udało jej się zobaczyć tyle rzeczy, poznała żaby, gąsienice i kury, lecz najważniejsze dla niej było odkrywanie nieznanego. Czasami bowiem warto żyć dla podróżowania.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.pl.
I co naprawdę poznała kury, świetnie, świetne życie.
Super.
<laughs> Kanał na YouTubie. Dobrze, dobrze, dobrze. Jesteśmy gotowi.
Jesteśmy gotowi.
Z tej strony Joanna Kołaczkowska i Łukasz Pietsch.
Łukasz Pietsch.
Chcielibyśmy... Z tej strony Joanna Kołaczkowska.
I Łukasz Pietsch z kabaretu Hrabi.
Zapraszam, tak, przepraszam jeszcze raz. I z tej strony Joanna Kołaczkowska.
I Łukasz Pietsch z kabaretu Hrabi.
Chcielibyśmy Was bardzo serdecznie pozdrowić, wszystkich czytaczy, oglądaczy i zachęcić Was do subskrybowania tego kanału, Nasze czytanie i czytanie, i słuchanie, i w ogóle interesowanie się książkami, i dziećmi, i czytaniem dzieciom, i
Nasze Czytanie nazywa się kanał. Tak. Bo to jest taki właśnie, że jak ktoś obejrzy kanał Nasze Czytanie, to wtedy będzie czytał.
opieką.
Czyli można obejrzeć, to prowadzi do czytania.
Tak.
To takie, <laughs> nie?
Tak. Bo to jest po prostu nasze czytanie, a nie, że nie nasze. Czyli nasze, czyli tu bądź tu, bądź tu.
Tak.
Dzięki, dzięki.